Cześć wszystkim, z tej strony Pasywne Zarabianie. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. Także na wstępie chciałbym Was zaprosić na mojego Discorda, gdzie możecie mnie znaleźć, możemy tam wejść razem w jakąś interakcję i stworzyć coś razem. Także w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie aplikację TubePay, czy tak naprawdę wypłaca i ogólnie na czym polega ta aplikacja. Także jeszcze chciałbym Wam tutaj tak od siebie powiedzieć, że naprawdę staram się tutaj, jeżeli chodzi o filmiki, które dla Was tworzę, ale czasami naprawdę niestety jest ciężko znaleźć jakąkolwiek aplikację, która wypłaca, a nie chcę Wam po prostu pokazywać większość apek, które nie wypłacają, także jakby ktoś miał ogólnie jakąś propozycję co do jakiejś aplikacji, która wypłaca, bądź którą mam po prostu sprawdzić, to byłbym bardzo wdzięczny. Także możecie napisać po prostu w komentarzu lub wejść do mnie na Discorda. Link będzie w opisie, tak jak zawsze, albo podpięty po prostu komentarz pod moim filmem. Także możecie po prostu albo tu, albo tam napisać i byłbym naprawdę wdzięczny. Dobrze, teraz przechodzimy do aplikacji. Generalnie aplikacja wita nas w ten sposób. Mamy na samej górze Daily Login Rewards, czyli wchodzimy sobie dziennie, oglądamy reklamę i zdobywamy tutaj punkty, tak? Generalnie najwięcej właśnie tych punktów zdobędziemy za dzienne logowanie. Mamy też takie daily taski, na przykład musimy gdzieś tam udostępnić trzem znajomym i dostaniemy 100 punktów, albo obejrzymy 20 reklam i dostaniemy 100 punktów. Także jest tego naprawdę masę. Za zapraszanie osób też dostajemy punkty, za kręcenie kołem. Możemy <clears throat> tutaj na przykład też jest taka opcja, że za godzinę, jak godzinę będziemy korzystać z aplikacji, to też dostajemy 20 punktów, także jest naprawdę masę opcji do zarobku. Możemy zasubskrybować kanał na YouTubie, TikToka też, także jest naprawdę bardzo dużo tych opcji. Druga zakładka to jest po prostu oglądamy sobie filmiki, prawdopodobnie tak jak jest napisane na dole, filmiki z YouTube'a oglądamy i zdobywamy znowu te punkty, tak? Trzecia opcja to jest właśnie zapraszanie znajomych i tutaj jest napisane, że dostaniemy za każdego znajomego 300 punktów, tak? Także bardzo fajnie. Czwarta opcja to jest oczywiście wypłata.
No i tutaj czwarta, przepraszam, piąta opcja to jest po prostu nasz profil. Także przejdziemy sobie od razu do wypłaty. Także jak widzicie tutaj na PayPala możemy sobie wypłacić Google Play, no i kartę podarunkową do Amazonu. Także my sobie wypłacimy dzisiaj, znaczy spróbujemy wypłacić te 0,04 dolara na PayPal i zobaczymy, czy generalnie nam ta aplikacja wypłaci. Klikamy Confirm Payout. Reklama nam wyskoczyła. Dobrze. Wypłaciłem sobie te pieniążki, także jak dostanę wypłatę, to oczywiście się usłyszymy. Także witam Was po krótkiej przerwie. Niestety odczekałem może z tydzień łącznie i niestety nie otrzymałem dalej wypłaty, więc generalnie jak dla mnie aplikacja nie wypłaca, no i wiadomo to jest, że po prostu aplikacja wam nie wypłaci, więc nie marnujcie czasu na tą aplikację. Także dzięki wam za oglądanie i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku, także cześć!